Idą święta, już nakryty wigilijny stół. Z ustawionych wokół krzeseł matka ściera kurz. W naszym domu dla każdego dziś otwarte drzwi. Przyjdą wszyscy, bo dziś taki dzień, że muszą przyjść. Przyjdą wszyscy jak tradycji każą karty. Stryj z fabryki, brat z podziemia, wujek z partii. Siostra przyjdzie tu z zakonu, ojciec z huty. I niedługo też z kolejki żona wróci. Potem jeszcze przyjdzie tutaj kuzyn z ZOMO. Może dzisiaj cały sprzęt zostawi w domu. Tak przy stole nasza się rodzina zbiera, ale przecież nikt rodziny nie wybiera. I zobaczysz przy tym stole jakąś dziwną grę. Jedni łamią się opłatkiem, drudzy dzielą się. Jakby brakło innych nocy, jakby brakło dni, by przy stole wigilijnym nie prowadzić gry. No i zaczną się powoli słowa cedzić, potem wpadać do kieliszków i talerzy. Mocne słowa jak fanfary, werble, marsze. I już obrus poplamiony postnym barszczem. Brat bibułą będzie barszcz z obrusa ścierać. Kuzyn z ZOMO zacznie się do wyjścia zbierać. Wujek z partii zacznie krzyczeć o swych racjach. Ateista, co nie wierząc, wierzy w Marksa. I znów będzie tak, jak bywa już od paru lat. Siostra wróci do zakonu, do podziemia brat. Żona wróci do kolejki, do fabryki stryj. I zostanie obrus w barszczu i matczyne łzy. I zostanie znowu wszystko jak należy. Barykada z was, kieliszków i talerzy. Ta tradycja przecież u nas nie zaginie. I zostanie znowu wszystko jak w rodzinie. Jak w rodzinie, choć rodzina podzielona. Z jednej strony muru mąż, a z drugiej żona. Chociaż ciągle jeszcze się nadzieja sączy, że nas kiedyś wigilijny stół połączy. Idą święta, już nakryty wigilijny stół.